Dzień dobry wszystkim. Witajcie też na moim kanale. Po tej stronie Agnieszka. Dziś mi przyszły dwa, um, y, dwie paczki, y, buty, jak i bluza. Bluz, bluzka, sweter, sukienka. Tutaj mam, rozpakowałam. Y, mam tu opakowania, ale rozpakowałam, bo trzeba było sprawdzić, czy y, zamówienie się zgadza. Jednocześnie chodzi o dane personalne, żeby nie było widać. Dziś y, chciałam Wam się podzielić to, co przyszło do mnie. Pierwszym takim produktem są buty. One są takie. To, co oglądałam na, na zdjęciu, były super. Kolor grafitowy, no to mniej więcej można taki powiedzieć. Ale tu miał też być kolor grafitowy, a tu jest taki brązowo-różowy, nie to co było. I do tego są sznurówki. Miało być wszystko w graficie. Nawet tu miało być grafitowe, nie białe. Jest takie zamówienie, które ja, yy, które buty w ogóle nie wyglądają takie, jak były na zdjęciu. W kolorze częściowo, jak i wykonaniu. A to jest dobra firma, bo firma Matrens, Martes, coś takiego. Oh, trochę jestem zawiedziona. Jest to też numer czterdzieści jeden. Jest to numer zaniżony, bo ja mam numer czterdzieści. Zobaczymy, przymierzymy. To jest pierwsze zamówienie. Drugim zamówieniem jest ten oto sweter, tunika, sukienka. Zobaczymy, jak w rzeczywistości to wygląda. No jest długie. Takie. A nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. No i ona jest taka. Jest, jest długa ta bluza.
Tutaj, jak tak się pójdzie, to tu jest długie. Może będzie takie, jak ja chciałam. Przynajmniej na tym to y, nie będę y, no, stratna. Zobaczymy. To więc mierzymy. Tak wygląda po przymierzeniu. Jest luźna, fajna. Teo. Do tego taka długa jest. Do tego można śmiało założyć. Mam takie e, za kolanko tu długie e, kozaczki. No, będzie fajnie. Przynajmniej z tego jestem zadowolona. Z tego swetro, bluzy, sukienki, tuniki, jak to się można nazwać. A ciekawa jestem, jak będą wyglądały buty. A buty są takie. Jeszcze tu sznurówkę założyć. Ale to jednak widać, że to jest tandeta tak zrobione. Można powiedzieć, nie na tą firmę. Sam raz nawet no czterdzieści jeden, a czterdzieści jeden to powinno być na mnie trochę za duże. Jednak sklepy stacjonarne to stacjonarne. Dotkniesz tego buta, widzisz, z czego jest zrobiony, jaka to jakość tej firmy, którą mają na sprzedaż, niż wysyłkowa. Nie jestem e, za kupowaniem online. Niektóre rzeczy sporadycznie można kupić fajne, a przeważnie to jest tandeta lub oszukane. Tak właśnie co, jedynie co trochę jestem zadowolona z tego swetra, tonika, sukienka, jak tak zwał, tak zwał, ale z tych butów to jest istna porażka. Uff, nie mój styl, <laughs> moje włosy biedne. Nie mój styl, nie to.
Nie, kupując jedynie w stacjonarnych sklepach, dotkniesz towar, widzisz jaki jest. Tak jak wcześniej mówiłam, tak jestem e, tylko za tym, żeby pójść do sklepu. Wysyłki, inne rzeczy, nie mam nic przeciwko temu, ale buty to jednak trzeba dotknąć, zobaczyć, przymierzyć, niż kupić. Na zdjęciach wyglądają przepięknie, ale w rzeczywistości przeważnie jest nie taka, jak się oczekuje. Na tą chwilę to wszystko i do zobaczenia do następnego razu. Pa!